Dane są punkty P o współrzędnych -2, 2 oraz Q o współrzędnych 3, 3. My musimy obliczyć odległość punktu P od punktu Q. Żeby rozwiązać to zadanie, to możemy skorzystać od razu ze wzoru na odległość dwóch punktów, który mamy podany w tablicach maturalnych, albo jeśli go nie pamiętamy, a nie chce nam się szukać, to możemy zadanie rozwiązać z rysunku. Możemy sobie w układzie współrzędnych zaznaczyć te dwa punkty i policzyć ich odległość, wykorzystując twierdzenie Pitagorasa. Zaznaczmy sobie punkt P. On ma współrzędną x-ową równą -2, y-ową również równą -2, czyli tutaj jest punkt P, a punkt Q ma współrzędną x-ową równą 3, y-ową również równą 3, czyli punkt Q jest w tym miejscu. No i my musimy obliczyć odległość między punktami P, Q. Żeby obliczyć tą odległość, to wystarczy, że dorysujemy sobie tutaj taki trójkąt prostokątny, dla którego długości odcinków bardzo łatwo policzymy. Jaka jest długość tego odcinka? No oczywiście od -2 do 3 mamy długość równą 5 i tak samo tą długość tej przyprostokątnej bardzo łatwo policzymy. Od -2 do 3 ta długość tej prostokątnej również jest równa 5. Czyli mamy trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 5, 5 i długość tego odcinka bez trudu policzymy z twierdzenia Pitagorasa. Napiszmy, że odległość PQ, czyli nasza przeciwprostokątna, podniesiona do kwadratu jest równa sumie kwadratów przyprostokątnych, czyli 5 kwadrat plus 5 kwadrat, czyli mamy, że PQ, odległość PQ podniesiona do kwadratu równa się 2 razy 5 kwadrat. Tak to możemy zapisać, bo teraz będziemy chcieli wyciągnąć pierwiastek z obu stron tego równania i napisać, że odległość PQ jest równa, wyciągamy pierwiastek, pierwiastek z 5 kwadrat to jest 5, a pierwiastek z 2 to po prostu pierwiastek z 2. Czyli odległość PQ jest równa 5 pierwiastków z 2, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.